Dzień dobry, ja jestem Nervarien, a przed Państwem dzisiaj film duży, dość znaczący, ponieważ jest to film, który po prostu przybliży Wam, co będzie się działo w sezonie 13 w League of Legends. Ostatnio, jak byłem jeszcze w Grecji, to byłem na zdzwonieniu, że tak powiem, z pracownikami Riot i pokazali mi oraz innym ludziom z całego świata, jakimś tam influencerom, content creatorom, co zamierzają po prostu zrobić i teraz ja pokażę Wam po prostu, o co chodzi, co tutaj Riot robi, co ma w planach i co ja też o tym sądzę, co mi się podoba, co mi się nie podoba. Wiecie, o co chodzi. Zostawcie kciuka, zostawcie suba, bo znowu 500 tysięcy subów zeszło. Oddajcie mi subskryberów, naprawdę, oddajcie mi ich. I dajcie znać znajomym, że takie zmiany nadchodzą, żeby zobaczyli, co się dzieje, bo no, dzieje się sporo, dzieje się naprawdę sporo. Zawsze jak jest, wiecie, jak jest nowy sezon, presezon, to jest mega dużo zmian. Także dobrze jest się po prostu zorientować, co tam się kurcza będzie odpierdzielało, bo się ktoś może po prostu zdziwić. Lecimy. Mam taką prezentację od Riotu i sobie przelecimy przez tą prezentację po prostu. Jest całkiem fajnie to pokazane, wytłumaczone, więc lecimy. Po pierwsze, dzisiaj o 17 schodzi właśnie embargo, także już jak coś, to już legalnie mogę wam to powiedzieć. Wcześniej nie mogę wam tego powiedzieć, a szkoda, no, szkoda. No ale no niestety tak to działa, że trzeba poczekać. Tutaj twórcy, główni ludzie odpowiedzialni za League of Legends. Tego ziomeczka na środku, Matthew, poznałem, jak byłem w Las Vegas. Spoko ziomek. I polecam sobie go zaobserwować na Twitterze, ponieważ wrzuca zawsze rzeczy, które tam robią związane z LoLem i dobrze jest sobie go śledzić. Także Twitter polecam. W ogóle mojego Twittera też polecam śledzić, bo tak naprawdę aktualnie jest to moje główne social media, które używam. Jakby jest jeszcze fanpage na Facebooku, jest Instagram, ale szczerze Twitter jest dla mnie aktualnie jest najważniejszy jakby i najbardziej się tam po prostu udzielam. Teraz tak, co zamierzają jakby zrobić? Po pierwsze, Chemtech Dragon wraca. Jeśli ktoś nie pamięta, no to gdzieś tam na początku roku był Chemtech Dragon, ale usunęli go po, nie wiem, 2 miesiącach chyba. No był trochę za mocny, teraz będzie troszkę inaczej. Teraz lepiej jeszcze, żeby tutaj się komunikacja działa, także pingi będą nowe, rola, żeby trochę była łatwiejsza, ale też ciekawsza, zobaczycie, o co chodzi. I do tego jakieś tam małe takie quality of life changes, za chwilę zobaczycie, o co chodzi. Major Gameplay Features. Chemtech Dragon wraca, tak i o, tak jak mówiłem, pingi, nowe itemy, dżungla trochę zmian, wizja trochę zmian i tak samo jeszcze top lane plus exp updates. Przez wszystko sobie przelecimy, także spokojnie, po kolei lecimy z tym. Chemtech Dragon, jak on wygląda? No po pierwsze zielony, jak był wcześniej tak naprawdę. Co teraz daje, znaczy co będzie dawał ten smok? Każdy smoczek będzie dawał buffa, który zwiększy nam tenacity o 5 punktów procentowych oraz nasze leczenie oraz shieldy będą zwiększone. Też o te 5%. Taka sytuacja. No taki bardziej utility Dragon bym powiedział, co nie? Nie jest to Infernal.
Ale też oczywiście zawsze przydatna rzecz. Teraz co daje Soul, czyli jak weźmiecie, no jak jest Soul po prostu, nie? <coughs> O kurwa, przepraszam. Dostajemy 10% bonus damage'a i jeszcze damage redukcja, jeśli macie poniżej 50% HP. Także taki i trochę ofensywny, i trochę defensywny. Ciekawy. Ciekawy. No nie będzie, czekajcie, napiję się. <coughs> Bo coś mi tutaj na gardle stanęło. Ajajaj. Niedobrze. Pijcie wodę. Ważna rzecz. Teraz tak, co się dzieje, jak jest mapa chemtechowa? Mapa chemtechowa, jak się tworzy, to się dzieją jakieś takie krzaki dziwne i trochę to inaczej wygląda, ale co jest najważniejsze, wszystkie sadzonki zmieniają, jak działają. Jak widzicie, ta wybijająca, znaczy tu po pierwsze o, te leczące dają, chwila, które to jest? Tutaj. Nie dają już slowa i dodają jeszcze małego bonus shielda, którego tutaj widzicie. Ok, teraz tak, jeśli chodzi o planta, którego daje wizję, to daje on movement speeda w tamtą stronę, w którą wybijacie sobie te wizje. Ok. Wokół kwiatka też jest wizja. I jeszcze do tego wardy, które zostaną wypatrzone przez ten kwiatek, będą miały 1 HP, a nie 3 albo 4, prawda, jak to pinki. I tutaj jeszcze tak samo te skaczące, one wybijają teraz was po prostu dalej. Będziemy więcej dalej skakać. Także takie rzeczy się dzieją. Ciekawe, nie? Tak to wygląda. Dobra, także tyle. Taki to jest smoczek. Ok, lecimy dalej do dżungli. Dżungla dość ciekawa. Będziemy mieli swojego kurcza Pokemona niemalże. Teraz tak, o co chodzi? No było to już zajawiane jakiś czas temu, ale w sumie nic nie było wiadomo. No i teraz tak, każdy dżungler po prostu będzie miał swojego takiego jakiegoś kurde zwierzaka śmiesznego. Będą trzy właśnie. Będzie salamandra, będzie fox i będzie cat. Teraz tak, salamandra będzie defensywna, będzie dawała jakiegoś shielda i będzie dawała jakieś tenacity. Ok. Fox będzie dawał mobility, czyli będzie dawał jakieś tam utility i dawał movement speeda. No dobra. No i cat będzie agresywny, będzie dawał slowa i dodatkowy damage. Tutaj leży mój kot jak coś, on nie jest agresywny, to jest grzeczny kot. I teraz tak, jak to... Czekajcie, czy tu jest jeszcze? Aha, tutaj. You can progress ich ewolucję, bo jak widzicie, zmienia się tutaj wygląd. Będziemy dawać im jakieś treats, czyli jakieś smakołyki jakby, ale nie wiem, jak się dostaje. Aha, i jak się dostaje? Dostajemy przez zabicie czempionów, monsterów i z czasem będziemy dostawać. Po prostu będziemy je karmić i one będą ewoluować i będą dawać więcej statystyk, domyślam się, w coś w tym stylu. Aha, w ogóle nie powiedziałem, kiedy to wchodzi. Kurczę, to będzie wchodziło. Dobre pytanie, czekaj. Chwila, moment. Jakby na PBE Kurwa, czekaj. Chwila. Albo dobra, na koniec to powiem, bo nie jestem pewny w sumie teraz. Znaczy w presezon będzie za miesiąc, ponad. Gdzieś koło, w połowie chyba listopada będzie to na serwerach, ale na PBE powinno to być chyba w tym tygodniu? W sumie nie jestem pewny, ale chyba na slajdzie na końcu będzie. Ale powinienem to na początku powiedzieć. No nic, my bad. Lecimy dalej. Także to są te Pokemony śmieszne dla dżunglerów. Ciekawa sprawa, ale nie ma jeszcze jakichś tam liczb podanych i tak dalej, więc trzeba poczekać, aż to wejdzie na serwery po prostu. Teraz tak, jeśli chodzi o jeszcze dżunglę, tutaj będzie jakby maksymalny zasięg, gdzie można wyciągnąć tego wilka. I chyba tutaj jest taka linia, tak? O to chodzi. Ok. I teraz co to też znaczy? To znaczy to, że nie będzie można robić dwóch kampów naraz. A było trochę postaci, takich jak Fiddlesticks, takich jak Zac. I pewnie jeszcze parę postaci, które no, lubią sobie dwa kampy naraz machnąć, prawda? A teraz już tego nie będzie. Więc ciekawa zmiana i takie ułatwianie dżungli i no nie wiem, czy mi się to akurat podoba, szczerze powiem. To jest trochę, trochę minus moim zdaniem. Ale ogólnie jakby Riot dlatego chce ułatwiać dżunglę, bo aktualnie dżungla jest najmniej graną rolą w całej grze. Po prostu. Nikt nie chce dżunglować. Więc to ją po prostu ułatwić. Lecimy dalej. Do tego Riot jeszcze tutaj dokłada takie właśnie quality of life change, czyli i daje wam jakby taki mały poradnik, w jakiej kolejności robić dżunglę po prostu, która kampa po której. I to jest trochę na zasadzie, jak są te programy, jakieś profesory, czy Blitz, czy jeszcze jest pewnie parę, no to ostatnio widziałem właśnie, że w Blitzie chyba jest coś takiego, no i chcą po prostu coś takiego wprowadzić do gry po prostu. Takie coś. Spoko. Dla nowych ludzi myślę, że to może być ok. Communication Tools, ok, co my tu mamy? Po pierwsze, będzie więcej pingów, jak widać. I w sumie to o to chodzi tylko, ale jakie są pingi? Retreat, czyli wycofaj się. Tutaj enemy ma wizję. Vision, no że wyczyściliśmy wizję. Ok, tutaj no idę w tamtę stronę. Target, czyli kogo chcemy, na przykład zaznaczasz, wiesz, przeciwnego AD carry, że jego musimy zabić pierwszego. Asystuj mnie. All in, czyli że jeśli gramy tę walkę, to wbijamy się do samego końca. Push, czyli żebyśmy wzięli jakąś wieżę na przykład. Tutaj uwaga, na przykład dajesz na ten krzak, uwaga, nie wchodź tam, bo tam ktoś może być, nie? Hold, czyli stój w miejscu po prostu, nie? Stójmy, nie idźmy za daleko, czy coś w tym stylu, spoko, fajne. Tutaj potrzebujemy wizji, czyli żeby ktoś tam wrzucił warda, na przykład jakiś support, co nie? I bait, czyli żeby ktoś wyszedł na przykład z krzaka, żeby zbaitował w ten krzak. Ciekawe, fajne, fajne rzeczy, jakby, no, Liga Legend staje się bardzo jakby, wiecie, strategiczną grą, co nie? I często ciężko jest się szybko skomunikować ze swoimi teammate'ami, bo no, mamy kilka pingów, no i to nie jest po prostu wystarczające, a myślę, że te pingi są ok. Ale no ja cały czas liczę i wierzę w to, że Riot kiedyś po prostu Pozwoli się komunikować przez mikrofon, no ale. A w ogóle na tym spotkaniu, na którym właśnie byłem z Riotem, było to pytanie, czemu nie chcą po prostu, wiecie, dać komunikacji głosowej, kurczę. No i powiedzieli, że no nie ma, następne pytanie proszę, tak powiedzieli. Nie no, żartuję. Jakby no powiedzieli, że kurczę, no może być toksycznie i może być nie za fajnie i tak dalej, i że możecie sobie grać po prostu ze swoimi kumplami na mikrofonach i tyle. No dziwne, jakby wiecie, w Valorancie normalnie jest tego mikrofon odpalony i tak dalej, w Docie jest normalnie odpalony, w jakiś tam, kurcza, tego Blizzardowe ta strzelanka, Overwatchu też jest pewnie, przecież chyba mikrofon, w CS jest mikrofon, no ludzie, no zlitujcie się jakby, kurcza, 2022 rok, no daliby ten mikrofon, naprawdę, no, jakby często jest ta, o, sorki, często jest ta gadka, że no wiadomo, że w LoLu jest toksycznie, ale kurczę, no, naprawdę, nie wiem, no moje zdanie jest takie, że mógłby ten mikrofon być, no ale okej, mniejsza z tym, nowe pingi, lecimy dalej. Tutaj ciekawa rzecz, jest taka opcja, że jak dacie taba i spingujecie tam Nashora i tak dalej, to jakby pingujecie, za ile jest objective, no i będzie wyskakiwało takie okienko, że czy chcemy bić się o tego smoka, czy chcemy go zostawić. Ciekawe bardzo, prawda? Wydaje mi się, że jakby poznanie opinii wszystkich teammateów, czy aby na pewno chcemy się bić o tego smoka, jest mądre. Bardzo fajna rzecz. Nie wpadłem, nie pomyślałem nigdy o tym wcześniej. Bardzo fajna rzecz ze strony Riotu. Miłe. Lecimy dalej. Pingi. Tutaj, jeśli stoicie na midzie, no to będzie widać pingi, z której strony jakby dany ping jest zagrany. Fajna rzecz, trochę przypomina mi chyba w PUBG tak było, czy w jakimś Fortnite, czy no tam w tych Battle Royalach było coś takiego właśnie, że kolega ci pinguje i gdzieś tam było widać, ile metrów jest od tego pingu. Bardzo fajna rzecz. Trochę zapierdzielono, domyślam się, ale po prostu fajna rzecz, przydatna, bo niekiedy jakby słyszysz ping, że coś się dzieje, ale nie wiesz, z której strony, prawda? Więc bardzo miła rzecz, fajne takie quality of life change. Lecimy dalej. Vision System Updates. Tutaj sytuacja jest taka, że po prostu wardy będą niekiedy jakoś tak inaczej widziane i będziesz widział, za ile ci chyba znika ward, czy coś w tym stylu, że trochę to będzie po prostu lepiej widoczne. Okej. Takie coś. Spoko. Enemy Ward Timer. Jeśli spingujesz lub zaatakujesz Enemy Warda, to będziesz miał mniej więcej informację, kiedy on zniknie po prostu. Czyli okej, takie trochę no, mocne ułatwienie tak naprawdę życia, no bo niekiedy jakby widzisz, że ktoś postawił tą warda, ale nie wiesz dokładnie, kiedy on się skończy, a teraz będziesz miał dokładnie jakby, no nie że timer po prostu, kiedy się ten wardzik skończy, co nie? Top lane changes. O co chodzi? Po pierwsze chodzi o to, że na solo liniach będziemy dostawać 95% expa, jakby zwiększenie. Wcześniej to było 93, także 2% w górę, czy 2 punkty procentowe. I tutaj duo lane minus 2,73 będą dostawać, także duo lane mniej expa, solo lane więcej expa. I do tego jeszcze na midzie wszystkie miniony będą warte mniej o 1 złoty, 1 golda przed 14 minutą.
Okej. Takie zmiany. Szczerze nie wiem, kurczę, dlaczego coś takiego robią. Nie wiem, czy to jest zasadne. Też, kurczę, niestety nie mogłem być na tej rozmowie do końca i nie wiem, czy tłumaczyli to, dlaczego tak zrobili, ale okej, takie coś się dzieje. Spoko. Lecimy dalej. Itemy. No tutaj jest ciekawie, tutaj jest bardzo interesująco. Parę itemów pokazali. Nie wiem, czy to są wszystkie itemy, nie jestem pewny, ale troszkę tego wjeżdża. Tutaj te itemy, jak coś, jeszcze mogą ulec zmianie, także to nie są, wiecie, finalne produkty, że tak powiem. Także nowy Mythic Item. Daje HP, daje armor, daje Magic Resist, daje Ability Haste'a. I teraz tak, za każdą sekundę w walce z przeciwnikami dostajemy armor i MRS do 30 max. I jeśli masz maksymalne staki, to zaczynasz ssać z przeciwników HP-ki, czyli coś jak ulti Swaina, domyślam się, tak? I więcej resistów dostajesz i okej. No takie ulti Swaina, tak naprawdę, no. Okej, spoko. Takie coś dla tanków. Tutaj można się zastanowić, dla kogo to jest dobry item. Dla Leony? Może być. I z max healtha naszego. Jakieś Mundo może? Też fajne w sumie. No, ty bardzo fajne dla Mundo. Ej, zajebisty to jest dla Mundo. 60 sekund cooldownu, okej, spoko. No ciekawe. Lecimy dalej, tutaj. Top Jungle Tank, okej. HP, no takie same statystyki w sumie jak po lewej stronie. I gdy zagramy naszego ultimate'a, dostajemy przemianę, nazwijmy to. Zwiększamy nasze HP o 10% na 9 sekund i jeśli się tam zmienimy, to nasi sojusznicy tam w zasięgu 1200 dostają ability haste'a zwiększonego na umiejętnościach nieultowych i leczą się za max HP. Okej, no i tam się leczenie się zwiększa, okej. Uuu, też ciekawe. I też to jest dobre na jakiegoś Mundo bez kitu. W sumie na jakąś Sejuani też. Tylko nie ma kosztu tego przedmiotu, ale aha, tutaj jest. No dobra, nie jest takie drogie z tego co tam. Okej. Ciekawe rzeczy. Dalej, Iceborne Gauntlet. Dalej będzie mityczne. I będzie zmiana na zasadzie, no bo jakby Iceborne Gauntlet działa teraz w ten sposób, że jeśli autoatakujesz, to co te 4 czy 5 sekund bodajże spowalniasz, co nie? A teraz będzie po użyciu umiejętności, czyli tak jak było kiedyś, jak pamiętacie, kiedyś się budowało z Sheena ten przedmiot w ogóle, nie? Teraz chyba znowu wrócimy do tego, bo jest Spellblade, to znaczy, że będzie się znowu budowało z Sheena. Także taka sytuacja, także taka po prostu zmiana. Więc no, co jakiś tam, co umiejętność po prostu zadajemy damage wokół nas. I to już nie będzie takiego, nie będzie już chyba tego palenia, prawda? Tak. Okej.
Tutaj Goliath Ascendancy, też się może oczywiście zmienić ta nazwa. Czy ktoś pamięta ten item, tę ikonkę? Czy są tutaj tacy ludzie? To jest item, słuchajcie, który usunięty został chyba w sezonie trzecim, wydaje mi się, może drugim nawet. Nazywał się Lewiatan kiedyś i to był item, tak jak mamy dzisiaj Mejaikę, która stakuje wam AP, to kiedyś ten item dawał wam HP, po prostu stakował. Ale teraz oczywiście nie jest to już Lewiatan, tylko właśnie Goliath's Ascendancy, cokolwiek to znaczy. Ale też się może zmienić nazwa. Daje HP, daje Health Regen, daje Ability Haste. Trochę przypomina te chainy. Jak to się nazywało? No chainy z HP-kiem. I teraz tak, o co chodzi? Charge up, czyli no, jakby jak będziemy łazić, pewnie to będziemy mieli jakiś zwiększony atak przez 3 sekundy. Ok, jeśli będziemy w zasięgu 600 range'a od przeciwnika, będziemy mieli wzmocniony atak, który ssie z niego właśnie damage, zależny od naszego HP, z tego co widzę, ok. I jakąś część z tego jeszcze dostaniemy chyba jako HP, z tego co rozumiem, czyli taki trochę wbudowany, taki grasp po prostu, runa grasp wbudowana w item. I to też będzie mityczny przedmiot, ok. I tutaj jeszcze increase health i jeszcze size. Ok, no to też jest item dla Mundo, bez kitu. Co jest? No dla tanków po prostu dużo rzeczy. Okej, tak to wygląda. Lecimy dalej. Rod of Ages również wraca, też przedmiot, który możecie kojarzyć. To chyba w tam sezonie, nie wiem, dziewiątym, dziesiątym usunęli, nie jestem pewny. Czyli jakby item, który jest dla magów, który się stakuje. Czyli jakby kupujesz przedmiot i co minutę dostajesz 20 HP, 20 many i 4, 4 AP. Tutaj maksymalnie oczywiście masz tyle. I tutaj też sobie zaciekawiło, upon reaching max stacks, gain a level. Czyli jeśli będziesz miał, jeśli 10, czy wystakujesz Rod of Ages, to dostaniesz level upa normalnie? Jeśli tak, to to jest mega mocne, stary. I nie wiem, czy to jest możliwe. Trzeba by spytać Riotu. No i działa tak samo, jak wcześniej działało, czyli jeśli ktoś nas bije, to dostajemy manę. Jeśli my używamy spelli, to też się leczymy. Tak to po prostu działa. No i tutaj jest też taki mini efekt tego Rod of Ages, czyli tak jak mówiłem przed chwilą właśnie, jak ktoś nas bije, to dostaniemy manę, jak bijemy za pomocą many, to się leczymy. No coś, co już kiedyś było. Dalej, Abyssal Mask zmieniają troszkę, znaczy jakby dodają po prostu to, że z Catalysta się będzie budować, także dodają ten efekt znowu Eternity i działa to mniej więcej tak samo, jak było wcześniej. Aktualnie chyba Abyssal Maska nie dawała many, z tego co pamiętam. Teraz będzie dawać, ok. Sunfire Aegis nie będzie już mitycznym przedmiotem, ciekawa zmiana. Będzie dawał HP, będzie dawał armor i będzie dawał w sumie to, co daje teraz, czyli po prostu damage wokół nas. Ale nie będzie już itemem mitycznym, więc ciekawe. Turbo Chemtank tak samo, nie będzie przedmiotem już mitycznym, ale będzie działał tak samo jak wcześniej. Chociaż nie daje armora. Ok, to troszkę inaczej będzie działał. Nie ma armora, to dziwne. To ma armor, a to ma MRS-a.
Ciekawe. Aha, już nie ma też tego jakby lepszego ataku na dżunglę. No to to będzie item tylko dla supportów chyba. W takim razie. Okej. Okay. Dalej, Omen. Omen będzie dawał HP, będzie dawał armor, będzie dawał slowa przeciwnikom. Zmniejszony damage od AD i jeszcze Critical Strikes będą dawać 20 damage'u, 20% damage'u na nas. Okej, spoko. Spear of Shojin. Uch, to mi się nie podoba, to mi się bardzo nie podoba. To jest item, który, kurczę, nie pamiętam, kiedy on był, w ósmym sezonie czy coś takiego? Tragiczny to jest przedmiot. Nie wiem, dlaczego znowu Riot chce go wprowadzić. Ten item był tak toksyczny, stary. Uff, ale dobra, słuchajcie, jakby dostaniemy AD, dostaniemy HP, dostaniemy Ability Haste'a i nasze non-ultimate spells, czyli wiecie, QWE, będą miały więcej Ability Haste'a i tam jeszcze będzie się redukowało do iluś, jeśli będziemy zagrywali Immobilizing Spells, czyli jakieś ze stunem, knock-upem i tak dalej. I dostaniemy do 15% movement speeda, jeśli będzie, znaczy im mniej mamy HP, tym więcej dostaniemy movement speeda, jakby na tej zasadzie. No to nie jest aż takie samo wydanie, jak było kiedyś, no bo kiedyś ten item na Jaxie czy na jakiejś Fiorze to był taki rak po prostu, no okropny był ten przedmiot, teraz nie jest, nie będzie chyba aż tak zły, ale nie wiem, no nie wiem, dlaczego chcą to wrócić, to nie podoba mi się to. Nie wiem po co, ale zobaczymy, jak będzie w grze. Dalej, Hydra, to jest ciekawa zmiana. Hyderka jakby statystyki podobne jak były wcześniej, dalej będzie ten cleave, ale dodają tutaj stakowanie. Jeśli zabijemy przeciwnika, to będziemy dostawać tam AD i do tego jeszcze wampiryzm, no lifesteal, prawda? I jeśli będziemy padać, to wtedy tracimy trochę tych staków, połowę nawet, no. Tak to działa, tylko zastanawiam się, whenever you kill an enemy, czyli czy to chodzi tylko o czempiony, czy też o miniony? Nie jestem pewny, szczerze. Huh. Może to też na minionach się stakuje? Kurczę, nie jestem pewny. Sorki, nie mam pojęcia. Zobaczymy, jak będzie na serwerach. Także to jest tyle, jeśli chodzi o itemy. I loadout recommendations. Tutaj tego screena może widzieliście, bo wczoraj, bo przedwczoraj puścił Riot coś takiego właśnie. To jest trochę takie, tak jak mówiłem wcześniej, jak jestem profesor, te blice i tak dalej, to one mają takie templatki. Aha, ja nagrywałem film przecież na ten temat, jakby to było w filmie. I no chcą po prostu coś takiego wprowadzić, żeby ludzie mieli z góry narzucone runy, summoner spelle i tak dalej, że wiecie, tutaj macie jakieś defensywne granie, tutaj macie bardziej damage'owe granie, takie trochę po prostu przygotowane zestawy, żebyście nie musieli myśleć, co chcecie tak naprawdę robić. Ja nie jestem wielkim fanem tego, ale no, ja też gram w tę grę od 12 lat, także jakby zjadłem zęby na tym, wiem chyba niemalże wszystko o tej grze, ale ludzie są często tacy, że wchodzą do gry i chcą po prostu się pobawić i nie chcą myśleć o tych wszystkich runach i tak dalej, więc jakby rozumiem, spoko, ale i tak zawsze będę polecał ludziom, żeby się po prostu rozeznali, co która runa robi i po prostu trzeba zrozumieć te runy i wtedy będzie najlepiej jakby, nie? O to chodzi. Ale okej, jakby ułatwienie dla niektórych ludzi, spoko.
I tutaj ostatnia rzecz, którą tak naprawdę chcą zrobić, czyli to samo, co jest w jakichś tam programach zewnętrznych, że będzie podświetlona umiejętność, którą polecają, żebyście maksowali jako następne i będzie to też brane na podstawie gier jakichś tam lepszych po prostu graczy, domyślam się. No i tak to działa. Tak to wygląda. Tyle. Takie zmiany Riot Games nam szykuje. Nowe itemy, trochę takie quality of life changes, troszkę właśnie solo lane, trochę wizja, trochę tutaj te pingi. Fajne rzeczy ogólnie, moim zdaniem ciekawie, ciekawie. Smoczek wraca, też fajne. Tyle. Takie rzeczy. Dajcie znać w komentarzach, co uważacie, jak wam się podoba, czy fajne, czy nie fajne. Kurczę, jak dla mnie trochę pytajnik co do tej dżungli z tymi Pokemonami śmiesznymi nowymi, to mnie tylko ciekawi, jak to wyjdzie, czy to nie będzie trochę lipa, trochę się boję o to, ale ogólnie to chyba na plus, moim zdaniem. Większość raczej ok. Trochę dziwi mnie to, że te wszystkie właśnie profesory czy blice, znaczy to nie tak, że oni chcą iść na wojnę z nimi czy coś takiego, tylko nie wiem, czy jest sens, żeby oni wprowadzali to do po prostu do gry. Bo jakby naprawdę te programy są no, mega dobre są aktualnie, no i zastanawiałem się, czy Riot będzie chciał. Aha, właśnie, dużo ludzi w ogóle zadaje pytanie, że czy te programy, wszystkie profesory, Blitze i tak dalej są legalne? Tak, są legalne. Jakiś czas temu poszedł farmazon od Rybsona, bo coś tam się podziało, że niby są bany, nie ma banów jak coś, można korzystać i tyle. Na tym zakończymy. Dajcie znać w komentarzu, bo jestem bardzo ciekawy, co wy uważacie. I tyle, zapraszam na streamy, inny film na YouTubie. Życzę wam miłego dzionka. Bye bye.